Zapraszam Was na kolejny odcinek Nie poczytaj mi mamo. Zróbcie sobie pauzę na przeczytanie treści. jeden jeden. Tu jest coś napisane. Dokończ zdania. Droga przebyta w czasie delta T C. Delta T C to znaczy cały ten czas. Ok. Na początku współrzędna x-owa tego ciała wynosi cztery metry i ono sobie jedzie w kierunku dodatnim osi x, aż współrzędna x-owa osiągnie dwadzieścia metrów, czyli przejechało szesnaście metrów. No i w tym miejscu zawraca. I później jedzie w kierunku przeciwnym do osi x, w kierunku no zera tej osi i do tego zera dojeżdża. Przejechało od x równe dwadzieścia do x równe zero, innymi słowy przejechało dwadzieścia metrów wracając, w tą stronę szesnaście, z powrotem dwadzieścia, to razem będzie trzydzieści sześć. Wartość o takiego wektora jest równa coś tam. To tutaj to jest przemieszczenie. Tak to napisali. W czasie pięciu sekund. Wektor przemieszczenia, przypominam, to jest wektor, który łączy początek dowolnego toru z jego końcem. Na początku x był równy cztery, na końcu x jest równy zero. Więc wartość wektora przemieszczenia to cztery metry. Taka jest różnica między początkiem x równe cztery i końcem. I teraz tak, cztery przez pięć, cztery piąte, czyli jakby to rozszerzyć, mnożąc licznik mianownik razy dwa, to będzie osiem dziesiątych, zero przecinek osiem metra na sekundę. Bez sensu to wyszło, powinno wyjść zero przecinek siedem. Nie wiem, coś tutaj, coś jest źle. jeden, dwa. Prawda, fałsz. Żeby w tym się nie zajebać, dobrze będzie przyjrzeć się temu równaniu. Ja sobie je przepiszę. I zestawię z równaniem ogólnym, takim symbolicznym, z tablic przepisanym. No, prawie z tablic, bo tam to jest dla zmyłki podane jako wzór na drogę. I jeszcze bez tego. No ale każdy wie, jak wygląda równanie na x w postaci ogólnej. A t kwadrat przez dwa. Zapiszę to jako a drugich razy t kwadrat. No i mogę sobie teraz na przykład zestawić to z tym i stwierdzić ponad wszelką wątpliwość, że x-owa współrzędna wektora przyspieszenia to będzie minus osiem. Co oznacza, że ruch jest opóźniony, to zwalnia. A że x-owa współrzędna wektora prędkości w chwili początkowej wynosi szesnaście, no to widać, że to będzie ruch opóźniony, będzie zwalniać. Aż po dwóch sekundach się całkiem zatrzyma, a później pojedzie z powrotem.
Dla mniej kumatych jeszcze raz dużymi literami. To i to to są równania ruchu jednostajnie zmiennego. Jednostajnie zmienny oznacza, że wartość wektora prędkości zmienia się w stałym tempie. Innymi słowy, że przyspieszenie jest stałe. I ja widzę ten ruch, ten jednostajnie zmienny ruch od pierwszej do trzeciej sekundy, czyli w każdej chwili w tym przedziale przyspieszenie wynosi tyle. Tu minus powinien był napisać, zgubiłem go. Mój błąd, naprawiam. Oni pytają o wartość, a nie o współrzędną wektora przyspieszenia, więc jeśli się gdzieś pojawi jakiś minus, to i tak go zignoruję. W każdym razie, co do wartości, to przyspieszenie przez pierwsze trzy sekundy to osiem metrów na sekundę kwadrat, a nie szesnaście. Wartość prędkości ciała C jest równa szesnaście metrów na sekundę w chwili t równe jeden s. Widzę, że na początku, w chwili t równe zero, szybkość początkowa to była szesnaście. I wiem, że w tym ruchu opóźnionym ona będzie się zmniejszać o osiem metrów na sekundę w ciągu każdej sekundy, czyli jeśli poczekam sekundę, to dostanę szesnaście odjąć osiem, czyli osiem. No nie szesnaście. Położenie ciała C ma współrzędną szesnaście metrów. No, no ma. Teraz wykres. W chwili t równe zero jest szesnaście, bo to wynika ze wzoru. I później co sekundę będzie spadać o osiem. Czyli po sekundzie to będzie e, osiem chyba? szesnaście odjąć osiem, no to może być osiem. Potem po kolejnej sekundzie wyjdzie punktualnie zero, a jeszcze po kolejnej minus osiem. A dalej to już będzie linia prosta, bo widzę, że tutaj x maleje liniowo. W sensie maleje o osiem w ciągu każdej sekundy. To jest ruch jednostajny, ze stałą szybkością. Także no, maluję. I później już będzie trzymał te minus osiem. No, wygląda to jako tako. Tu jeszcze można sobie takie sprawdzenie jakby zrobić, no bo wiemy, że w równaniu na x to, co stoi przy czasie w pierwszej potędze, to jest współrzędna wektora prędkości. Jeśli ruch odbywa się wzdłuż osi x, to to jest współrzędna x-owa. I ja wiem, że ta współrzędna x-owa na początku wynosiła szesnaście. Wiem, że przyspieszenie zmniejszało ją o osiem w ciągu każdej sekundy. Od szesnastu odejmuję trzy razy osiem, jestem w tym miejscu i dostaję minus osiem. To jest to. Potem zerkam sobie na to równanie, widzę, że tu nie ma przyspieszenia, bo przyspieszenie mieszka przy t kwadrat, tu w ogóle nie ma tego wyrazu, czyli to jest ruch jednostajny. I dobrze by było, gdyby tu była zachowana ciągłość. W sensie, jeśli przy zakończeniu ruchu opóźnionego współrzędna x-owa wektora prędkości wynosi minus osiem i on tutaj przechodzi w ruch jednostajny, to współrzędna wektora prędkości w tym ruchu jednostajnym musi wynosić minus osiem. Inaczej byłoby dziwnie. Inaczej współrzędna wektora prędkości zmieniałaby się w zerowym czasie. To jest niemożliwe, bo wymagałoby nieskończonego przyspieszenia, nieskończonej siły. Tu musi być ciągłość. I w tym równaniu tą ciągłość widzę. To równanie po trzech sekundach daje mi vx równe minus osiem, I tu jest v równe minus osiem. Mnie się podoba się. To nie jest złe zadanie. Inna sprawa, że dziecko, które w nauce polegało na tablicach, gdzie w ogóle nie mówi się o współrzędnych wektorów, gdzie w ogóle nie ma tego równania, tylko jest jakiś potworek, wzór na drogę, nie będzie wiedziało, na co patrzy w ogóle.